Wojanek, recenzja i test smaku. Truskawka malina. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się znanemu i słynnemu przez wszystkich znanego Wojana produktu. Sprawdźmy sobie najpierw skład. Skład wydaje się taki nie najgorszy, nie najlepszy. Taki można powiedzieć, że nijaki trochę. Trochę boję się, że wyrośnie mi druga szyja albo coś, no ale nic, co się nie robi dla wyświetleń. Wjeżdżamy w tego zawodnika. Otwarcie jest <clears throat> trochę dziwne. Tak to się prezentuje w środku. A w sumie mogę wam to odkręcić chyba. Kurwa. Niestety nie udało mi się tego otworzyć, ale w zapachu bym powiedział, że taka truskawka Jupik. Proste zamknięcie mnie pokonało, jak widać. Okej. Wjeżdżamy w tego zawodnika. Hmm. Hmm. Powiem szczerze, nie jest to takie złe, jak się spodziewałem. Taki Jupik. Cena to pięć złotych z tą kaucją, czyli jak zwrócicie, to chyba w sumie cztery pięćdziesiąt, ale że to automatów nie ma i nie działają, to nie wiem. Ogólnie produktowi wystawiłbym recenzję pięć i pół na dziesięć przez cenę. Gdyby cena była trochę niższa, no to myślę, że nawet tą siódemkę bym mu dał. No taki truskawkowy Jupik, może trochę mniej chemiczny, chociaż nie wiem. No, to wszystko w tym filmie. Dzięki Wam za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Eura.